Główna nagroda w tym konkursie to 2000 zł, a wyróżnienie 1000. Scenariusz dowolnej lekcji z wykorzystaniem elementów z dziedziny muzyki to wyzwanie dla nauczycieli i przygoda dla uczniów. Termin nadsyłania prac mija 30 marca.
Fundacja Mea Kultura i Muzeum Polskiej Piosenki ogłosiło konkurs pod tytułem Muzyka ukryta w przedmiotach. To jest konkurs dedykowany nauczycielom oraz wykładowcom akademickim z całej Polski na scenariusz lekcji. Wzory tych scenariuszy są również dostępne na stronie muzeumpiosenki.pl i chodzi nam o jak najbardziej innowacyjne scenariusze lekcji, które będą w umiejętny sposób potrafiły pokazać zajęcia w taki sposób, że ta muzyka zostanie w nich ukazana. Czyli to może być zarówno lekcja chemii, lekcja fizyki, w której ta muzyka zostanie wykorzystana. Oczywiście to też może być wykorzystanie na przykład wierszy, które zostały zaśpiewane w języku polskim, ale na przykład na lekcji geografii również można pokazać różnego rodzaju podejście do śpiewu w zależności od państwa, w którym się znajdujemy, ponieważ śpiew alikwotowy na przykład jest wykorzystywany w krajach Bliskiego Wschodu, śpiew biały również na terenach takich jak chociażby Bułgaria czy Ukraina. W Polsce również jest popularny, ale na przykład jest już kompletnie obcy kulturowo w Stanach Zjednoczonych, więc można te tematy bardzo, ale to bardzo szeroko potraktować.